Cześć, w tym materiale pokażę Ci moją metodę na odstraszanie szpaków. Na pewno nie zobaczysz tutaj, jak chodzę po drzewie i rozciągam siatkę, która plącze się w gałęzie i zrywa zawiązki owoców. Nie zobaczysz również, jak wieszam sztucznego ptaka ponad koroną drzewa. Zobaczysz natomiast, jak przy wykorzystaniu starego telefonu komórkowego. Tutaj w moim przypadku jest to Sony Z3, głośnik Bluetooth, taki nieduży. I tu mam jeszcze powerbanka oraz dwa przewody. W moim przypadku są to przewody USB. Po drugiej stronie mam końcówkę mikro i takim właśnie zestawem odstraszam szpaki. Teraz ja to tutaj poskładam, żebyś wiedział, w czym jest rzecz. Powerbank da mi zasilanie na cały dzień dla telefonu komórkowego i tego głośnika. Jedną końcówkę tutaj wpinam właśnie w telefon, drugą natomiast wpinam w głośnik Bluetooth. Głośnik uruchamiam. W telefonie muszę mieć włączoną opcję połączenia Bluetooth. I tutaj mam dodany swój głośnik, w moim przypadku BTL31. Następnie wchodzę sobie w muzykę. Tutaj mam zapisany plik, który jest nazwany odgłosy sroki. Brzmi on o tak. Tylko muszę zrobić głośniej. Tak on właśnie brzmi. Ja wcześniej testowałem jeszcze dźwięk spłoszonego ptaka, który informuje stado o niebezpieczeństwie. Niestety bez rezultatu, szpaki siadały i objadały czereśnie albo wiśnie. Testowałem również dźwięk myszołowa, no to tutaj już było nieco lepiej. Jednak po jakimś czasie szpaki przyzwyczajają się również do tego i siadają obok głośnika i zjadają wiśnie. Dlatego też tutaj mam odgłosy sroki. Jak dla mnie sprawdzają się one super.
Ważne tylko, żeby ustawić zapętlenie. Nagranie trwa 42 sekundy i potem się powtarza. Ja zostawiam taki zestaw włączony na cały dzień. Powerbank gdzieś razem z telefonem. Natomiast głośnik, tutaj mam akurat przewody bodajże 1,5 metrowe, więc głośnik umieszczam sobie gdzieś wyżej na drzewie, no i po prostu cały dzień to sobie skrzeczy. Według mnie metoda bardzo skuteczna i przede wszystkim nieinwazyjna dla szpaków. Pod filmem załączę Ci link do filmu, z którego będziesz mógł pobrać sobie to nagranie, no i przetestować po swojemu, czy u Ciebie również ono zda egzamin. Także to wszystko, co przygotowałem dla Ciebie. Udanej walki ze szpakami życzę i do następnego odcinka. Cześć.